That bridge in these heels? I don't suppose I can call a cab to get me to the island.
Look alive, people! We have an unidentified vehicle approaching. Close the gate!
Hmm.
Woohoo! Did you see that? I told you there was nothing to worry about.
Mummy! Mummy saved us!
What?
Hello there, Cheshire.
Shit!
Mummy!
It seems your driving is on par with your journalism.
I figured I'd beat you to the island, but the guards had another idea, didn't they? Not really my best plan, huh?
You think you've got me figured out, don't you?
We journalists have to have some detective skills, you know. You're after a gemstone, and that stone has to be in the Ithavoll Group building. I'm headed there too.
How odd. You seem to know where I'm going before I do. Yet you don't seem to know how to drive a car in a straight line.
What am I, a chauffeur?
Cheshire, do you have any idea what prolonged walking in this salty air will do to my hair?
Well, I tend to use some product when I go to the beach.
Little one, get down! Put your foot down, Cheshire. I'll take care of our pest problem.
<sighs> Wonderful.
I'm getting the distinct impression I'm not wanted on that island. But I love it when people play hard to get.
Okej, siema wszystkim po raz kolejny w Bayonecie. I teraz mam jeden z moim zdaniem naprawdę fajniejszych leveli w grze. Mimo że F P S-y wariują i to tak ostro powiedziałbym. Mam średnie pojęcie, co się dzieje. Nie będę kłamał. Naprawdę. To jest... Um, ten poziom to jest e, pościg ciężarówkami z Matrixa dwójki. Gra komputerowa. To naprawdę nie mam, nie mam lepszego określenia dla tego, co się tu dzieje. Tylko dajcie mi się zorientować w sytuacji lekko. Okej, przede wszystkim co muszę zrobić, to muszę się pozbyć tych kolesi. Więc um, podłoga to lawa, tak dosłownie. Dlatego możemy skakać wyłącznie między, między pojazdami. Ten level nie jest, do, nie jest specjalnie długi, ale ma jedną z naprawdę fajniejszych, fajniejszych sekwencji, jakie są w tej grze. Ale o niej opowiem za sekundę. Dobra. Udało mi się wykonać unik w powietrzu. No co jest, zdychasz czy nie? No właśnie. Jeszcze spróbujemy tego tutaj. To jest naprawdę bardzo fajnie zaprojektowane A P C. To naprawdę bardzo fajnie wygląda, te pojazdy, którymi oni się poruszają. Przynajmniej mi się to strasznie podoba. Co, jeszcze jakiś się ostał? Jeszcze jakiś będzie mnie próbował atakować! Właśnie. Podłoga to lawa, otrzymamy lekkie obrażenia za to. No właśnie. O, tu się jeszcze jakiś ostał. Dobra. To się zajmiemy i tobą. No, właśnie. To jest, to jest fajne, <laughs> fajne zakończenie. No, dosyć sporo obrażeń otrzymałem. Gdybym nie spadł, byłoby lepiej, gdyby mi tak F P S-y na początku nie wariowały. Okej, teraz musimy się... Właśnie, mówiłem, że będą trzy. Dobra, na ciebie damy sobie Torture Attack. To załatwimy cię dosyć szybko. Ja już jestem przygotowany na maszowanie. Dobra, będzie max? Nie, nie będzie maxa, mimo że byłem przygotowany na maszowanie. I został jej dosłownie piksel życia. To one pełnią, y, jak one? Joye. Joye się nazywały. Znaczy Joy. Um, one One pełnią chyba coś w rodzaju roli sukuby, tak mi się wydaje. Nie mylić z sukubą z D M C, bo to, co tam było, nie miało z sukubą kompletnie nic wspólnego. Te tutaj <laughs> mają więcej wspólnego z sukubą, będąc aniołami. Okej, to zabolało. Niż tamten demon. Czyli randomowe uderzanie przez samochody, tak? Super, czemu nie? To jest fajny detal, bo w końcu walczymy na autostradzie, jak na tym pomyśleć chwilę. Okej, unik. No właśnie. Dobra. Okej, udało się. I teraz zdaje się nastąpi ten fragment, który myślałem, że nastąpi. A, to jest... E, to jest nowy typ anioła. Tak zwany anielski samochód. Um, ta. Mówiłem już, że quick time eventy w tej grze nie są najlepsze. Więc a, wcisnąłem X. Totalnie wcisnąłem X. One nie są, one nie są złe same w sobie. Problemem jest to, kiedy kiedy e, mamy spadek F P S-ów. Tak jak na przykład teraz, mniej więcej, przynajmniej moim zdaniem był. A spadki F P S-ów akurat no, w tej grze zdarzają się dosyć często. Więc... Um, jeps. To jest ta sekwencja. Dobra, to jest... To jest, słuchajcie, naprawdę moim zdaniem fajne, bo to jest taka zmiana po walkach z gigantycznymi bossami i czymkolwiek. To jest taka fajna zmiana nastroju. Szczególnie polecam soundtrack, który leci podczas tej sekwencji. E, nazywa się Afterburner. To, to też jest nawiązanie do jakiejś gry, chyba była jakaś taka stara gra Afterburner, ale musiałbym to sprawdzić. I co chciałem powiedzieć, że słyszałem opinię, że ta sekwencja jest e, słaba i w ogóle. E, głównie ze względu na model jazdy, no, który, umówmy się, nie jest genialny. To nie będzie z tego żadnego, żadnego racera, żadnej gry wyścigowej. Ale mimo wszystko, moim zdaniem, ta sekwencja doskonale spełnia swoją rolę. Prosto w to wjechałem. Przynajmniej ja się przy niej bardzo, bardzo dobrze bawię. Um, inna rzecz, co miałem powiedzieć? Taka ciekawostka mała, chyba o tym nie mówiłem. Zamówiłem, um, jeśli ktoś wie, to na Mówię W tym sklepie move kropka p l są takie różne, przynajmniej kiedyś to wyglądało tak, teraz się to zmieniło, że były takie pakiety, że jak weźmiesz jedną grę z zestawu, to drugą tam wybraną z listy masz za pół ceny, czy coś takiego. Więc ja sobie <laughs> zamówiłem Bayonettę i do niej sobie dałem Lollipop Chainsaw. Jeśli ktoś nie wie, co to jest Lollipop Chainsaw, radzę, radzę sprawdzić, bo to naprawdę całkiem fajna gra. Całkiem przyjemna. Ale sobie tak, kiedy, kiedy już złożyłem zamówienie i w ogóle sobie uświadomiłem, że koleś, który to pakował, musiał tak spojrzeć na to, co pakuje, na okładki i w ogóle. Jeśli cokolwiek wie, wiedział o grach, a zakładam, że wiedział, bo pracuje w sklepie z grami, chociaż mogę się mylić, to nie, nie jest nic pewnego. Jeśli cokolwiek wiedział, to tak sobie powiedział, okej, to zamówił facet singiel. Nie ma, nie ma innej opcji, to zamówił facet singiel. I nie był, nie był w błędzie. Niestety. No ale co zrobić? Emo momenty, będę narzekał na życie. W każdym razie... Ciekawe, ile ta sekwencja jeszcze potrwa, bo pamiętam, że to było jeszcze... Były jeszcze jakieś dzikie wybuchy. To jest w sumie jedna z dwóch takich dosyć nietypowych sekwencji w tej grze. Było to... Wow! Wow, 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 okej. O, nie umarłem. Byłem pewien, że umrę. What do you know? <coughs> Sorry za to. Okej, unik. Uwielbiam, uwielbiam te dasze na motocyklu. No, na pewno ta sekwencja jest lepiej zrobiona niż Ride to Hell Retribution mimo wszystko. Muszę w końcu sobie, nie wierzę, że to mówię, ale kupić Ride to Hell Retribution, ponieważ odczuwam wewnętrzną potrzebę sprawdzenia tej gry na własnej skórze. Nie no, miałem, miałem lekką wiarę w ten projekt. Muszę, muszę być szczerym, miałem lekką wiarę w ten projekt, dlatego że no, wiecie, to jest fajna tematyka, naprawdę bardzo fajne założenia gameplayowe i gdyby to, gdyby to było dobrze zrobione, to byłaby naprawdę jedna z fajniejszych gier. Chyba zeszłego roku? Tak, zeszłego. Yy, I to byłaby jedna z fajniejszych gier zeszłego roku. Gdyby to było dobrze zrobione. Bo naprawdę założenia gameplayowe są moim zdaniem świetne. Bardzo mi się podoba klimat. Bo, znaczy klimat, no może nie w grze, ale tak jakby, no wiecie, ten cały, cała otoczka, założenia. Mówię cały czas o założeniach. Bardzo mi się podobają i myślę, że to mogłoby gdzieś dojść.
Ale niestety tak się nie stało. Chociaż o dziwo podobno ktoś robi sequel tej gry. Jakieś inne studio. I jestem ciekaw, gdzie to dojdzie. Nie, nie, nie mówię, że ta informacja jest w stu procentach prawdziwa, musiałbym to sprawdzić, ale słyszałem plotki, że powstaje, powstaje sequel Ride to Hell. Chyba ma się nazywać Road six six six, co nie jest, to, to tak jak ten level, co umówmy się nie jest tam um, specjalnie jakimś oryginalnym tytułem, ale całkiem niezłym. Na pewno bardziej oryginalny niż Revelations, które jest... Ostatnimi, ostatnimi czasy Revelations jest bardzo lubianym przez e, twórców różnego rodzaju filmów i gier tytułem Assassin's Creed. Revelations jest jednym z tych tytułów, który kiedy mówisz, ej, siema stary, chcesz pograć w Revelations? To ktoś się ciebie pyta, które? Czy masz na myśli Assassin's Creed, Resident Evil, Silent Hill? Jeszcze było jakieś czwarte Revelations. Ale w tej chwili nie pamiętam, jeszcze coś miało Revelations w podtytule. Lub czy chcesz zrobić tę misję poboczną w Yakuza cztery o nazwie Revelations? Lub być może chcesz obejrzeć Silent Hill e, Revelations. Świetnie przetłumaczone na Silent Hill Apokalipsa po polsku. Nie wiem, ktokolwiek za geniusz wymyślił, że Revelations tłumaczy się jako Apokalipsa. Ale to tylko ja. Pewnie, pewnie się czepiam lub coś w tym stylu. Jezu, ten cały most się już rozpada. Przede mną wyrastają lasery. No właśnie! Wow, to było blisko. Dobra. Jump. Okej. To jest jedna z dwóch sekwencji na motocyklach, od razu powiem, w całej grze. Są dwie sekwencje na motocyklach i jest ta jedna chamska szmapsowa sekwencja na bez mała cały level, którą będziemy mieli nieco później. Dobra. Nie wiem, czy ten most się rozpada z jakiegoś konkretnego powodu, to oni po prostu powiedzieli, ej, dobra, musimy podkręcić klimat, niech się most rozpadnie. Ale to chyba był... To chyba był anioł, więc raczej ten most się rozpada z konkretnego powodu. Okej, bez mała tam spadłem, ale to szczegół! Dobra. Tu też bez mała umarłem. Ja widzę, kiedy te quick time eventy mnie tak zaskakują. No, to nie wygląda akurat najlepiej, będę szczery w tym momencie. Zwłaszcza, że Bayonetta nawet nie stoi na niczym. Ona po prostu stoi.
For fuck's sake, that's overdoing it!
Right! Turn right! Get The road! I know you don't want me here, but you really could have been more subtle about it.
Okej, więc to są pomniejsze wersje tych gigantycznych przeciwników. Ale to, że są mniejsze, nie znaczy, że są mniej groźne. Wręcz przeciwnie, są dużo groźniejsze. Dobra. I nie można na nich wykonać... E, nie można na nich wykonać żadnego... Żadnego torture attack. Dodatkowo mają taką wkurzającą umiejętność łączenia się i wywoływania trzęsień ziemi, które na chwilę nas ogłuszają. Dobra. No właśnie, teraz się łączą. Dobra, udało mi się zabić jednego. Okej, przerwałem im to połączenie. Nie jestem pewien, czy teraz mogą się jeszcze połączyć, ale myślę, że skorzystam z tej broni. No, wow. Jak to jest, że ja mam... że ja wolniej korzystam z tej broni od nich? Ale to gówno jest potężne. Otrzymują naprawdę tons of damage. Dobra, udało mi się zdobyć złoto. I wszystko się rozpada. Aha, to chyba będzie koniec levelu w tym momencie. Jeps, to jest koniec levelu. Tak wygląda Road six six six. A, umarłem raz przez ten quick time event zasrany. Ale okej, jest srebro. Jest dobrze. No, wcześniej miałem... Wcześniej miałem kamień, więc jest naprawdę dobrze. To nie był specjalnie długi level, jeśli mam być szczery. Ile, ile mogę mieć na liczniku w tym momencie? Pewnie około piętnastu minut max. Ale niestety jest taki problem, że w tej grze muszę robić... Wow, to się was trochę nazbierało. W tej grze muszę robić po jednym levelu, dlatego że wyjdzie tak, że jeden level... No i spieprzyłem tak bardzo ładnie. Wyjdzie na to, że jeden level zajmuje dziesięć minut, a następny czterdzieści. Więc jeśli zrobię dwa, to wyjdzie pięćdziesięciominutowy materiał. A to jest tak odrobinkę dużo, powiedziałbym. I to tak naprawdę sporo dużo. Ale okej, już jesteśmy, jesteśmy blisko. W sumie całkiem blisko końca.
Znaczy blisko końca, no pff, teraz będzie chapter dziewiąty, później... Ile było tych chapterów? szesnaście? No to jesteśmy już bliżej jak dalej w sumie. Okej, więc e, to była Bayonetta. Mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia przy innej okazji. Trzymajcie się, no i na razie, cześć.